Zostanę tutaj tylko do wiosny. Tylko do wiosny, a potem... Potem odejdę stąd.
O, obrażasz mnie i mojego gościa? Jak ty w ogóle śmiesz? Precz z mojego domu!
Pardon, mademoiselle! Piękna panno Calineczko! Proszę panią o rękę z głębi mego kretowego serca. Że tam zapewnię dostatnie i szalone życie, pełne niespodzianek, brylanty, diamenty. Ach, proszę panienko!
Łomżyński Teatr Lalki Aktora inauguruje kolejny sezon artystyczny. To jest już trzydziesty ósmy sezon. Myślę, że tak jak każdy ważny, myślę, że też i będzie bardzo interesujący pod względem artystycznym. Za kilka dni odbędzie się premiera Calineczki. Warto tutaj wspomnieć, że Calineczka w naszym teatrze była realizowana już jedenaście lat temu. Robiłem to wspólnie z Haliną Zalewską-Słobodzianek, a muzykę pisał Michał Wróblewski. To była inscenizacja, którą, no, która by, była przez pewien czas w naszym repertuarze. Spektakl był klasyczny, lalkowy, w marionetkach. Widowisko się bardzo, bardzo podobało. Ja byłem wtedy autorem tekstu, natomiast uznałem, że po kilku latach jeszcze bardziej dojrzałem, żeby ten tekst poprawić, żeby przekazać jakieś inne wartości i w tekście, jak również i w samej inscenizacji. Do współpracy zaprosiłem znakomitych twórców. Bardzo się cieszę, że jest z nami dzisiaj Robert Kanan, który napisał muzykę do tego spektaklu. Dodam, że to nie jest pierwsza współpraca Roberta Kanana w naszym teatrze. Wcześniej napisał muzykę do Kartoteki na jubileusz naszej sceny. Ta realizacja cieszyła się bardzo dużym też takim powodzeniem wśród widzów. Reżyserem tego spektaklu już był nieżyjący Andrzej Roskin. Natomiast kilka lat temu mieliśmy przyjemność wspólnie, wspólnie pracować przy magicznym sklepie. Ten spektakl, ten spektakl jest nadal w repertuarze, muzyka jest znakomita i bardzo się cieszę, że no między nami jest jakaś taka łączność, że możemy wspólnie tworzyć ten spektakl. Też jest dla mnie coś niesamowitego, że kompozytor, bo zazwyczaj kompo-, kompozytorzy przyjeżdżają na dwa, trzy dni, no wcześniej my się spotykamy, ale Robert jest tutaj przez cały, przez wszystkie próby w zasadzie prawie już cztery tygodnie jest obecny, ciągle coś dopisuje, zmienia, więc myślę, że ta muzyka nie dość, że się ułożyła w tym spektaklu, ale też buduje i przestrzeń, i atmosferę samego widowiska.
Daria Głowacka, aktorka, po dwuletniej takiej, niespełna dwuletniej przerwie wróciła do naszego teatru, to znaczy ona była w teatrze, ale była na urlopie wychowawczym. W tej chwili, w tej chwili synek już podrósł, więc bardzo chciała znowu wrócić do pracy, co dla mnie jest też takie bardzo, bardzo cenne, że ta praca czy to miejsce zaszczepia u ludzi pasję i trudno w ogóle jest jakoś nie być obecnym przy tworzeniu. A to, że jest Calineczka, nadal Daria jest osobą, tak jak Państwo widzicie, bardzo taką drobną, <laughs> co mnie cieszy, wygląda rzeczywiście na scenie jak Calineczka w białym kostiumie, czy nawet i w ciemniejszej sukience, więc gra, gra Calineczkę. Jest to postać dosyć złożona, dlatego że ta historia naszej Calineczki to nie tylko historia o samej dziewczynce, o Calineczce, ale to przede wszystkim jest to historia małej dziewczynki, która nazywa się Marysia, która ma swoje marzenia. Ona mie- chce mieć koniecznie siostrzyczkę, bo czuje się samotna, ma wspaniałych rodziców i przenosi się w świat taki efemeryczny, przenosi się do muzeum. A to, że sztuka też chciałem, żeby była taka wielowymiarowa, a więc nie tylko opowiadamy baśń, to przenosi się do Muzeum Prehistorycznego, gdzie jest szalony profesor Max, człowiek, który jest z kolei wyznawcą, myślę, że bardzo ważnej takiej dla mnie doktryny, że najważniejsze, najważniejsze jest czyste powietrze, ekologia, że szanujmy to, co mamy. Zresztą to też mam, jest jakby odnośnik do czasów, który obecnie jest, że jeśli nie będziemy szanować natury, przyrody, to ten świat może bardzo się zmieniać na niekorzyść, może być światem też destrukcyjnym. I ta Marysia jest przeniesiona w ten świat i tam budują odpowiednie relacje i z kolei pojawia się w końcu Calineczka w całej tej historii, w całym tym muzeum. Calineczka przemierza, przemierza szereg różnych przygód, buduje pewien, pewne swoje takie doświadczenia. Więc myślę, że to też jest taki dla młodego widza temat bardzo pouczający, bo mówi też o dojrzewaniu, mówi o, o tym, co jest ważne w życiu, jak siebie prowadzić, jak walczyć. Na pewno Calineczka jest osobą, no zresztą więcej o tym powie Daria, bardzo silną osobowością, silną postacią, ale też w niej jest i delikatność, jest i subtelność, bo na swojej drodze spotyka raczej postaci antagonistyczne.
Nie musi z nimi walczyć, ale, ale jednak siła, siła woli zawsze, zawsze, zawsze tę calineczkę prowadzi na jakieś takie dosyć pozytywne, pozytywne tory.
Więc ja jako główna tutaj, główna postać, Calineczka, co dla mnie było ważne w tworzeniu w ogóle tej, tej postaci. Tutaj dyrektor wspomniał o sile, o niesamowitej sile, która, którą ta Calineczka pomimo swoich rozmiarów ma. To, jakie ona wartości reprezentuje, jak waż, jaka jest wrażliwa na krzywdy tego świata, na krzywdy mm, słabszych też od siebie, bo tutaj jej przyjaciółką jest Jaskółeczka, z którą ona przemierza jakby świat i styka się z różnymi przeciwnościami losu. Właśnie, to jest niesamowita siła. Wyobraźmy sobie małą dziewczynkę, malutką, dosłownie jak, jak ziarenko. Świat jest wielki, różny, jest masa różnych przeciwności losu, a ona przemierza konsekwentnie ten świat i, i walczy, i z nim walczy, i ma tę siłę, więc to było przy tworzeniu roli, było dla mnie to bardzo ważne, żeby to znaleźć w sobie, to zbudować, też poczuć się, że ja jestem malutka, że ja jestem niewielka, a wobec, wokół mnie jest masa różnych autorytetów, różnych bardzo silnych osobowości i, i to okazuje się, że nie siła tutaj wyglądu i, i jakiegoś amplua jest ważna, tylko siła, którą ma każdy z nas w sobie. I okazuje się, że wartości, jakimi Calineczka się kieruje, wygrywają na koniec. Na koniec przenosi się do świata elfów, do świata, który jest jej światem, który jest, no jakby kieruje się tym samym dobrem, którym ona się kieruje, więc tutaj jest takie piękne przesłanie dla widza, że warto stać za sobą, za swoimi marzeniami, za swoimi wartościami, bo na koniec zostaje nam to w jakiś sposób oddane, to dobro. Więc co jeszcze mogę, mogę powiedzieć? Tak jak tu dyrektor też wspomniał, jest, zaczynam pracę jako, jako Marysia, jako dziewczynka z dobrego domu, która która jest bardzo otwarta, naturalna, natomiast jest bardzo samotna. Jej marzeniem jest mieć siostrzyczkę, no żeby móc się z kim bawić w domu, żeby móc komu śpiewać kołysanki na dobranoc. I ona zasypia, Marysia. I tak naprawdę cała historia Calineczki i ta przyjaźń, która się rodzi i wobec Jaskółeczki, i wobec Calineczki, z którą ona się bardzo utożsamia, to, to, to dzieje się wszystko we śnie. I, i tak jak się budzę już jako ta Marysia, to myślę, czy to było naprawdę, czy to było, czy to był tylko sen. I teraz jakie ja jako postać, jako ta Marysia mam wnioski z tego w ogóle, czyli jakie, jak dziecko na to może spojrzeć, że no dobrze, to było snem, to się nie wydarzyło naprawdę. Ja natu- naprawdę materialnie jakby tej siostrzyczki nie mam, nie zyskałam, ale zyskałam ogromną siłę, y, ogromną lekcję tego, jak ważna jest przyjaźń, jak ważna jest miłość i stawanie za tym, za, za tymi wartościami, lojalność też wobec swoich przyjaciół, jak to jest niesamowicie ważne w życiu. I ta dziewczynka, myślę, że idzie już po tym śnie w świat dużo bogatsza o te doświadczenia i przede wszystkim ma taką na tę chwilę samotności ma jakieś rozwiązanie. Przypomina jej się świat snu, świat właśnie Calineczki, Jaskółeczki. Ona o tym będzie pamiętała w tych, w tych trudnych chwilach, w tych chwilach samotności, które są no, naturalne i bez nich po prostu świat też no, nie istnieje. Po prostu jest tak, że są, jesteśmy bardzo często też samotni. I, ale mamy gdzieś z tyłu głowy, ktoś nad nami czuwa, coś jest, coś nas prowadzi, do kogoś mamy się ode- odezwać czy zwrócić i do tych postaci właśnie, i do Calineczki, i do Jaskółeczki myślę, że ta Marysia wraca w tych właśnie chwilach.
Tak jak pan dyrektor wspomniał, jest to moja trzecia praca dla Teatru Łomżyńskiego i tak jak poprzednio, również i tym razem wspaniale pracowało mi się z zespołem aktorskim, który chętnie podjął współpracę również w zakresie piosenek, bo w tym spektaklu jest kilka piosenek, więc bardzo, bardzo pięknie i dobra energia od początku w tej pracy nad piosenkami.
Dziękuję.
Jeśli chodzi o samą warstwę muzyczną spektaklu, on, on niesie ze sobą ogromną taką siłę poezji i, i, i marzeń. To jest taki spektakl o, o sile marzeń, ale gdzieś w tle jest też kwestia pewnej czystości czy środowiska, w którym to się dzieje. Tak jak Daria wspomniała, Marysia pochodzi z dobrej rodziny. Ja dodam, Z kochającej rodziny. Tam rodzice kochają ją i myślę, że to jest też warunek niezbędny do tego, aby marzenia, aby mieć odwagę marzyć. Po prostu w rodzinach, gdzie jest miłość, jest siła marzeń, jest, jest odwaga. Odwaga, aby marzyć o, o świecie czystym, lepszym, pełnym takich prawdziwych uczuć i, i lojalności wobec przyjaciół. To też jest potrzeba czystości takiej wewnętrznej, czystości środowiska. I myślę, że te postaci zresztą pięknie tutaj stworzone na scenie, zarówno przez scenografa, jak, jak i przez kreowane przez zespół, one reżyserowane, one są, one niosą jakby w kierunku takiego świata pełnego właśnie baśniowej poezji, w którym tkwi ogromna prawda taka podstawowa, że, że warto mieć siłę, aby marzyć, warto kochać, aby marzyć i aby no, sięgać gwiazd, tak, żeby, żeby przez, przez tę miłość i wiarę w czyste jakieś takie relacje można było spełniać swoje marzenia. Myślę, że to jest w tym sensie spektakl o bardzo podstawowych wartościach, o takich, takich no, najbardziej wewnętrznych i prawdziwych. Też przez to nie, niesłychanie taki, taki subtelny i osobisty. Myślę, że to jest bardzo spektakl trafiający tak do wnętrza. Również jest to spektakl, który myślę, że ma prawo podobać się całym rodzinom, ponieważ on, on mówi o relacjach też, o relacjach zarówno między rodzicami, jak i między osobami dojrzałymi a, a dziećmi. Mówi o, o bardzo ważnym dla, dla dzieci też dzisiaj takim czynniku, jakim jest lojalność w przyjaźni i w pewnej wierności tej przyjaźni, też wbrew przeciwnościom losu. To, co powiedziała przed chwilą Daria, że, że Calineczka musi się zmagać, musi, musi tej rzeczywistości sprostać. No, muzycznie to, to ona ma swój temat, czyli ten temat nią jakby prowadzi, ale, ale też pojawiają się przestrzenie, w których ona, ona musi to, to realizować. Muzyka postaci, myszy, kreta, żab, ale też i profesora Maxa i muzeum. To wszystko jest przepełnione gdzieś również dźwiękami natury. No a na koniec pojawiają nam się te wymarzone, wyśnione elfy, które też dla kompozytora są pewnym takim no, pięknym wyzwaniem, bo trzeba, trzeba umieć Narysować, namalować muzyką świat dziecięcych marzeń, takich nieskrępowanych, więc szerokich, ogromnych, ale też, ale też w swojej naturze takich bez, bezpretensjonalnych, bardzo czystych, no i, i porywających tak naprawdę. Więc to dla mnie była wielka radość, wielkie przeżycie móc pracować akurat nad tym spektaklem z panem dyrektorem i to, to, to wspaniałe przeżycie, bo, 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 bo to jest takie, no człowiek bardzo prawdziwie może się do tego odnieść swoją taką prawdą. No, to, w co wierzy, może, może spróbować przenieść po prostu na, na, na dźwięki. To jest taki bardzo prawdziwy spektakl. On tak chwyta za serce bardzo głęboko, bardzo prawdziwie. No w tym sensie może coś klasycznego też w nim jest. Może nie w, do końca w sferze literackiej, bo odbiega od, oczywiście od pierwowzoru, ale w takiej sferze, bym powiedział, wartości to bardzo klasyczne piękno proponuje.
Ależ ona piękna! Prawdziwy anioł, że tam! Moje serce mówi, zakochałem się od pierwszego wejrzenia.